Witamy Państwa na pierwszej konferencji prasowej po meczu dziesiątej kolejki Orlen Basket Ligi pomiędzy Polskim Cukrem, Startem Lublin a Enea Stelmet Zastalem Zielona Góra. Są z nami przedstawiciele drużyny gości, no dobrze znający miejsce, w którym jesteśmy, bo i trener Dawid Dedek, i James Washington mają lubelską przeszłość, ale dziś w barwach drużyny z Zielonej Góry odnieśli zwycięstwo na dobrze znanym sobie terenie. James, at first I want to ask you congratulations uh, from me and I think all Lublin fans which rem remember you. Uh, what can you say about uh, today's game?
Um, I mean, um, it was a good game for us. Of course, when you come out with a victory uh, against a good team like Lublin, um, they're number two, number three in the standings. And uh, we come on the road, and it was a tough game. We knew it was gonna be a tough game. Um, they got good players, especially the guard positions, and with Benson down low. But uh, I'm, I'm proud of my team. You know, um, for forty minutes, you know, we were locked in. These were one of the games from the last, since I've been here, the last four or five games where we actually played four or five games. And I mean, this is the game we played four quarters, team, team basketball. You know, we're sharing the ball, um, uh, sprinting the court, the things that coach wants us to do. Um, one thing I have to point out is we had thirty-one assists. This shows a lot, you know, even though we had still too many turnovers and we gave up too many off- offensive rebounds, we're moving in the right direction. So uh, proud of my team on this, and um, now we look forward to celebrate a little bit on the way back, and then we gotta get ready. We got a quick turnaround Thursday in Gdynia.
Jak to wszystko wyglądało z perspektywy ławki trenerskiej, trener Dawid Dedek?
Ja bym chciał najpierw zacząć od tego, że zawsze fajnie wrócić do Lublina. Jednak tutaj trochę czasu się spędziło i jest dla mnie na pewno wyjątkowe zwycięstwo tutaj, wyjątkowe wrócić znowu przed tą fantastyczną publiczność tutaj w Lublinie i cieszę się, że w tym meczu zagraliśmy właśnie bardzo, bardzo zespołowo, dzieliliśmy się piłką. Nadal robimy za dużo błędów w ataku, natomiast przy, tak, przy takiej intensywności, przy tak wysokim tempie gry i, i przy tak dobrym dzieleniu, dzieleniu się piłką, nawet te straty jakby, albo te błędy, które robimy, jakby idą trochę w drugi, w drugi plan i dzięki temu e, na pewno, na pewno możemy się cieszyć z tego zwycięstwa. Tak jak zawsze ten mecz był trochę, jak zawsze mecz w tej hali w sumie był ten też mecz takim thrillerem trochę, e, ten wynik się trochę zmieniał, natomiast myślę, że właśnie dzięki tej zespołowej gry i w, w obronie, i w ataku e, Wygraliśmy, myślę, że zasłużenie ten mecz, tak jakby trochę nieskromnie to brzmi, natomiast myślę, że z tak dobrą drużyną, jak jest Lublin, która w sumie gra taką dobrą koszykówkę, którą pokazuje tą koszykówkę z tygodnia na tydzień, jest coś wyjątkowego wygrać taki mecz. Dzięki.
Dziękujemy. Czy są pytania do pana trenera?
Jacek Jałbów, Radio Zielona Góra. Trenerze, wygracie szybko, Start też generalnie gra szybko w tym sezonie. Ja miałem wrażenie, że wy chcieliście tu jeszcze podkręcić tempo do jakiegoś maksa, bo latały drużyny w jedną i drugą stronę. To był jakiś pomysł, żeby zaganiać Start dzisiaj?
<clears throat> Tak jak zawsze pan ma bardzo słuszne uwagi. Zgadza się dokładnie to. Nasz, nasz sposób gry, którego staramy się albo chce, chcemy wprowadzić od samego początku, jest właśnie taka szybka gra z e, krótkimi akcjami w ataku i z szybkim, jakby relatywnie szybkim oddawaniem rzutów. Fakt jest, że nie w każdym meczu nam to wychodzi i zazwyczaj gdzieś w którymś momencie meczu jakby stracimy tą prędkość. Natomiast cały czas pracujemy właśnie nad tym, żebyśmy byli w stanie to wytrzymać do końca meczu i dziś był właśnie taki mecz, w którym byliśmy w stanie właśnie napędzać tą grę, pomimo tego, że tak jak pan mówił, z, z, gdzieś ostatnie dwie trzy minuty każdej kwarty Start jednak zwalniał, zwalniał tą grę i tak, staraliśmy się faktycznie cały czas napędzać tą grę. Tak jak mówiłem, było jasne, że my w takiej wolnej, ustawionej koszykówce ze Startem nie za bardzo mamy możliwość wygrania meczu i dlatego zdecydowaliśmy się na taką opcję, na taką, nazwijmy to taką szybką albo bardzo, bardzo szybką wymianę ciosów, która dzisiaj funkcjonowała dobrze w naszym wykonaniu.
Cztery faule Hola w pewnym momencie, trzy Musicia. To był dla was duży problem? Czy w związku z tym, że dzisiaj kilku zawodników nieźle zagrało, to i tak wszystko było ok? Czy, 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 czy to problem sprawiało?
Na sto procent to, że, że w sumie po paru minutach już bodajże w czwartej minucie meczu Music musiał zejść z boiska z powodu na początku dwóch fauli, a później tego trzeciego, zaraz, zaraz czwartego, był, był na pewno duży, duży handicap, duży problem. Tak samo z Holem, natomiast myślę, że właśnie dzięki temu, że się świetnie dzieliliśmy piłką, uruchomiliśmy strzelców, którzy dochodzi, wchodzili w takie czyste pozycje do rzutów. Dzisiaj trafiliśmy te rzuty i dzięki temu dziewięćdziesiąt pięć punktów pomimo trzynastu strat, więc to jest, to jest jednak, myślę, że super wynik i właśnie wynik tego, że znaleźliśmy, byliśmy w stanie znaleźć człowieka otwartego na, na linii za trzy punkty.
No niech pan powie o tej ostatniej minucie, bo tam najpierw pięć plus było, potem plus jeden, potem jedna drużyna szachowała się faulami z drugą. Jak to z pańskiego punktu widzenia wyglądało?
Tak, na, tak, na, na pewno.
Wkurzał się pan tam troszeczkę na sobie.
Znaczy, wkurzałem się, normalnie, że się wkurzałem, każdy się pewnie wkurzał. <laughs> Niektóry w jedną stronę, niektóry w drugą. E, bo, bo znaczy, no, Pan wie, dlaczego się wkurzałem e, i, i pan widział mecz, więc sytuacja jest taka.
Ale konkretnie, na co, na kogo?
Ja powiem tak, e, powiem tak, pomimo e, tego, że mamy młody zespół, teraz ja trochę dookoła powiem, odpowiem na pana pytanie. Pomimo tego, że mamy młody zespół, albo właśnie dlatego mamy młody zespół, czasami nam się zdarza skupiać na nieodpowiednich elementach gry. E, I czasami z tego powodu tracimy ten fokus na, na pewne elementy w obronie albo w ataku i tak naprawdę przez większość czasu, jeżeli się już wkurzałem, się wkurzałem na to, że właśnie tracimy tę uwagę i ta uwaga nasza idzie w nie tym kierunku, co trzeba i dlatego tyle razy zawołałem zawodników do siebie, czy tam timeouty, czy coś, żeby e, zwrócić uwagę właśnie na to, nad czym się trzeba skupić i e, na szczęście to, to jakby funkcjonowało.
To jeszcze jedno tylko pytanie. Wiadomo, jaka jest sytuacja w Zielonej Górze. W tygodniu odbyły się rozmowy, które tam tchnęły optymizm w kibiców, czy w zawodników również. Czy pan to czuł, że jakikolwiek wpływ mają te pozytywne informacje do, płynące z urzędów marszałkowskiego, miejskiego, od właściciela klubu, że to ma wpływ na pracę zawodników i czy wcześniej był z tym problem?
A ja bym, ja by zaraz odpowiem, ale od, tak jakby odbiję tą piłeczkę i zapytam pana, jak się panu wydaje z boku, jak to wygląda z boku.
Znaczy lepiej na pewno grali, ale czy to czuć, bo, bo jakby czysto na konto nie wpłynęło na razie nic.
Dzięki. Tak. Ja myślę, że, że jest to jeden z bardzo, bardzo ważnych elementów. Te chłopacy przyjechali tutaj walczyć za, za ten zespół. Wszyscy wiedzieliśmy, że jest sytuacja nie za ciekawa. E, wszyscy byliśmy gotowi na niektóre rzeczy, natomiast w momencie, jak się okazuje, że jest w środowisku zainteresowanie, żeby się pomogło i żeby to wszystko poszło w dobrym kierunku, to na pewno się bardzo, bardzo mocno pozytywnie odbiło też na drużynie i tak naprawdę ja myślę, że szczerze mówiąc, dziś był pierwszy mecz, gdzie ta drużyna naprawdę funkcjonowała i oddychała jak jeden i, i jakby żaden z zawodników nie miał w głowie absolutnie nic innego niż wykonać potrzebne rzeczy na boisku, by wygrać mecze. Ja myślę, że to jest bardzo, bardzo jakby pozytywna reakcja całego zespołu.
Witamy Państwa na drugiej konferencji prasowej po meczu dziesiątej kolejki Orlen Basket Ligi Polski Cukier Start Lublin Enea Stelmet Zastal Zielona Góra. Tym razem są z nami przedstawiciele drużyny gospodarzy, trener Artur Wronek i kapitan drużyny Polskiego Cukru Startu Jabril Durham. Jabril, at first, please tell us what can you say about today's game?
Yeah, first, thanks for all the fans coming out to the game today. It was a good, uh, good atmosphere. Uh, uh, we apologize for this loss, you know, because we pride ourselves on protecting home court. So Thanks again for the fans, and hope to see you guys again at the next home game. Uh, second, we just didn't we just didn't play well. We didn't play our game. We didn't play the game. We didn't play the way that we've been playing to win games. We kinda played differently today, and a lot of that's on me 'cause I'm the point guard and I'm out there, you know, running the squad. So, um, I'll take this one for us. And as a team, we just gotta get better and focus on, uh, focus on Thursday. Zielona Góra, they just they got us today. You know, they played an ugly game. We played an ugly game, but they played uglier, a little bit better than we did, and they end up winning. So, but yeah, we just get better for get ready for Thursday.
Thank you very much. Jeśli nie ma pytań do Jablila, pozwolimy mu wrócić do szatni. Thank you very much, Jablil.
Thank you, appreciate it. Have a good night.
I prosimy o komentarz, ocenę spotkania trenera Artura Gronka.
Dobry wieczór, witam wszystkich. Gratulacje dla zespołu z Zielonej Góry, dla trenera Dawida Dedka. Myślę, że tak, przede wszystkim też chciałbym podziękować, bo mieliśmy dzisiaj sporo kibiców na hali. A niestety nie, nie zagraliśmy tak, jak powinniśmy zagrać. Weszliśmy trochę w rytm przeciwnika. Zamiast zakontrolować sytuację, jeżeli chodzi szczególnie o nasz ofens i, i zagrać troszeczkę mądrzej, to weszliśmy w rytm, który nie jest naszym rytmem. On jest dobry tylko pod warunkiem, kiedy trafia się za trzy punkty z otwartych pozycji. Mi w pierwszej połowie mieliśmy dwa na dziewiętnaście za trzy punkty, skończyliśmy na dwudziestu procentach, e, więc to na pewno było coś, czego, czego się nie spodziewaliśmy. Oprócz tego e, myślę, że nasza gra, jeżeli chodzi o, o ofens, niepotrzebnie wykorzystujemy rzeczy, nad którymi nie pracu-, nad którymi nie, nie poświęcamy czasu, jeżeli chodzi o trening. Więc tak jak powiedziałem, przez to, jak zagrała Zielona Góra i przez naszą trochę e, głupotę, e, straciliśmy rytm grania.
Prosimy o pytanie.
Czy mógłby pan poszerzyć sformułowanie rytm gry Zastalu? Co wam, co wam w nim nie pasowało dokładnie, konkretnie?
Nie, przede wszystkim jeżeli chodzi o, o motion, o takie szybkie granie. Ja wiem, że my też gramy szybką koszykówkę, natomiast my wyszliśmy trochę w wariację gry jeden na jeden, niepotrzebnie sytuacje takie, jeżeli nie mamy ustawionego spacingu. Zielona Góra akurat z tym młodym zespołem i z zespołem, który dobrze biega, a, czują się dobrze. Popełniliśmy błędy, oczywiście to jest gra, w której są fragmenty dobre i złe i myślę, że fragment oprócz końcówki taki, gdzie, gdzie zostawiamy najlepszego strzelca na otwartych trzech pozycjach, to przełamuje mecz.